Cześć, dzisiaj chciałabym Wam pokazać taki ciekawy materiał, który pomaga nam zrobić dość proste, ale atrakcyjne muszki. Mamy u nas w Salarze dwie długości, w sensie dwa rodzaje tego materiału. Jest to materiał zrobiony ze SnowRunnera, nazywa się Snow Runner Brush and Flash. A mamy obecnie dwa rodzaje takiego materiału, czyli dwie długości. Jedne to są emeczki, a drugie XL-eczki. Pokażę Wam mniej więcej, jak wygląda emeczka. Emeczka ma troszkę krótszy włos, możemy spróbować zmierzyć. One wiadomo, że między sobą też będą się troszeczkę różnić, bo to jest wszystko ręczna robota, więc tutaj też ten brush do brusha pewnie będzie parę centymetrów, centymetr dwa pewnie będzie różnicy. Tutaj ten włos, może w ten sposób będzie łatwiej to widać, ten włos ma mniej więcej około 10 centymetrów do drucika, który tutaj, na którym jest, że tak powiem, zwinięty. To jest emeczka. Tutaj jest emeczka, ten biały na przykład jest odrobinkę, mam wrażenie, będzie krótszy, ale jest około 9 centymetrów, czyli tak emeczka między 8, 10, 11 centymetrów. XL-ka jest już wyraźnie dłuższa. O ile M-ka jest materiałem do jakichś mniejszych streamerków, a jakichś baitfishy, muszek po prostu, a boleniowo-pstrągowo morskich powiedzmy, no to XL-eczka wyraźnie dłuższy ten włos i to jest doskonały materiał na wszelkiego rodzaju muchy głowacicowe, szczupakowe, tam gdzie potrzebujemy po prostu zrobić bardziej obfitą, długą, dużą muszkę, no to ta XL-eczka na pewno będzie bardziej właściwym wyborem. Tutaj długość akurat tego brusha, no to jest 15 centymetrów, długość tego włosa. Także to pozwala nam naprawdę zrobić dość długą, ciekawą muszkę. Muszki zrobione z tej XL-eczki. Ja na przykład robię czasem na szanku też, tak? Czyli to będzie taki przedłużona ta muszka, tu ogonek jest zrobiony ze SnowRunnera, ale ten przód tutaj to jest właśnie, jest użyty ten materiał, czyli Brush and Flash w rozmiarze XL, tu podobnie. Tu jeszcze jest poprowadzony górą ze SnowRunnera odrobina grzbiecik zrobiony.
A z tego brusha emeczki można zrobić naprawdę proste muszki. Tutaj, jeżeli ktoś jest początkującym flytyerem, nie ma jeszcze tak dużo doświadczenia, chciałby sobie zrobić jakieś muszki typu no streamerki, tak? Ale jeszcze nie czuje się taki pewny czy w doborze, czy jakby w kręceniu tych wszystkich trudniejszych materiałów, no to tego typu muszka to raptem naprawdę kilka minut, a bardzo prosto jest ją zrobić za pomocą tego materiału. Na dobrą sprawę wystarczy jedno, dwa nawinięcia brush and flash na haczyku. Tutaj pokażę Wam mniej więcej, jak zrobić taką naprawdę najprostszą chyba muszkę, albo jedną z prostszych muszek streamerowych, tego typu czarną pijaweczkę. Potrzebujemy do tego haczyk, taki może troszeczkę przedłużony, bo to jednak ta muszka będzie miała parę centymetrów, więc żeby tam no, mieć możliwość zapięcia rybki, lepiej mieć troszkę dłuższy ten haczyk tutaj. Zakładamy na niego koralik, wkładamy do imadełka, przywiązujemy nić wiodącą. W tej najprostszej wersji nawet nie trzeba robić żadnego tłowika. Przywiązuję drucik z tego materiału, czyli z tego dubbing brusha. Dodaję troszeczkę kropelkę kleju takiego szybko schnącego typu Minuteman Super Glue. Troszkę sobie można tu wyczesać, bo to jest akurat ten brush jest dość gęsty, więc żeby sobie to w miarę ładnie ułożyć, strzesuję sobie na jedną stronę. Dosłownie półtorej obrotu. Przywiązuję drucik przy główce. Odcinam drucik. Przywiązuję mocno. Zakańczam finiszerkiem.
Odcinamy niteczkę, grzebyczek, żeby troszkę rozczesać tą muchę. Taka naprawdę no najprostsza pijawka, jaka chyba może być, albo jedna z prostszych. Za pomocą tego brusha możemy ją zrobić. Brush jest tutaj, tak jak widać, no z tego 9-centymetrowego, 10-centymetrowego wyszła nam muszka o długości całkowitej. Muszka ma 12 cm. Możemy sobie ją tu jeszcze uformować za pomocą nożyczek. Możemy ją skrócić, troszkę ją odchudzić. I generalnie taka prościutka muszka, która zajmuje naprawdę niedużo czasu i nie wymaga jakichś bardzo dużych umiejętności. Jest gotowa. Z braszy mamy naprawdę dużo różnych kolorów. Także są i takie pod muchy na tarpony, jakieś morskie muszki, a to na przykład będzie doskonałym wyborem do British Columbia, na jakieś intruderki na przykład, do jakichś głowacicowych, szczupakowych. No jest tu tego ogrom, także bardzo ciekawy materiał, prosty w użyciu, nie wymaga wiele umiejętności od nas, a daje ciekawe efekty. To jest oczywiście <laughs> jakaś taka zupełnie prosta muszka. Tutaj no, wystarczy, nie wiem, dodać ogonek, troszkę tłowiku, jakiś jeszcze fleszyk. No można się bawić bardzo, bardzo długo, różne kombinacje robić. Ja chciałam Wam po prostu pokazać, jak to jest proste w użyciu, że tu na dobrą sprawę wystarczą dwa nawoje tego materiału, a wyczesać i generalnie pijaweczka jest gotowa. Dziękuję ślicznie.